Cześć, witam Was w nowym vlogu. Właśnie się pomalowałam, nagrałam też rolkę z produktami, których używam do ust, ponieważ o ile tutaj w filmach zawsze zdradzam, może nie we vlogach, ale w tych filmach głównych zawsze zdradzam, co mam na ustach, tak jednak na Instagramie zawsze dostaję o to kombo pytania, ponieważ no jednak wygląda przepięknie. To są moje ulubione usta nude. Piję sobie herbatkę i próbuję znaleźć siły do nagrań. Nie zdradzałam tego tutaj, ale staram się. Mam nadzieję, że to wyjdzie, ponieważ zbieram się od 2 miesięcy, żeby w grudniu wrzucać codziennie czy rolkę, czy zdjęcie na Instagrama. Póki co dodałam właśnie 3 rolki pod rząd i zaraz będę zabierała się za filmik o tych rewelacyjnych spodniach Sinsaya, które Wam pokazywałam w poprzednim Mierzymy. No i też właśnie mam z Sinsaya kolejną partię ciuchów do nagrania. No i właśnie chcę najpierw nagrać tą rolkę, obrobić ją i wrzucić, ponieważ już jest późno, jest godzina 20, więc chciałabym ją wrzucić jak najszybciej, żeby po prostu nie po nocy. I liczę na to, że jak ją nagram, to zajmie to chwilę i ją obrobię, to też raczej będzie chwila. To nie złapię lenia i nagram ten filmik Mierzymy, ponieważ dobrze by było to dzisiaj zrobić, jak już się wyszukałam, niż robić to jutro, ponieważ jutro bym sobie na spokojnie obrobiła i by było ok, ale dzisiaj po prostu mam strasznego lenia. Właściwie to od kilku dni mam tak, że nie chce mi się po prostu zawlec z łóżka i wiecie, po obudzeniu, to nie, że właśnie dłużej śpię, tylko po obudzeniu sobie coś tam scrolluję, coś patrzę i później się okazuje, że nie wiem, półtorej godziny później dopiero wstaję. No i właśnie dzisiaj, zanim się zebrałam, zanim zjadłam drobne śniadanie, poszłam pobiegać, wróciłam, rzuciłam się na jedzenie, <laughs> bo ten cały dzień mi się tak rozwlekł w czasie. No to zaczęłam się szykować bardzo, bardzo <laughs> późno do pracy. W zeszłym tygodniu był chaos i dlatego tak po nocy nagrywałam. W tym tygodniu jest luz, ale no dopiero dzisiaj tę paczkę dostałam, więc nie miałam jak wcześniej i tak cieszę się, że faktycznie doszła, ponieważ obawiałam się, że wiecie, może dojść w piątek, <laughs> więc będę miała na jutro faktycznie film. Jeśli nie nagram dzisiaj, to nagram jutro z rana. Będzie dobrze. 2 dni ostatnie też były dosyć leniwe. Zajęłam się obróbką, jakimś drobnym ogarnianiem, wydrukowałam zaproszenia. No i tak.
Ciekawsza będzie zdecydowanie reszta tygodnia. Przyszłam jeszcze na strych, ponieważ o ile salon jest udekorowany, <laughs> kuchnia, łazienka, tak zapomniałam o studio, położyłam tam tylko, wiecie, ten taki wieniec, który widzieliście za plecami może, jeśli nie zasłoniłam głową, ale chciałam jeszcze dodać choinkę. Ta choinka jest tutaj zafoliowana w worku, już ubrana. I jak dobrze pamiętam, to lampki też powinny tutaj być, są, więc tylko wystarczy przenieść i podłączyć. Ja siebie znam zdecydowanie zbyt dobrze i faktycznie jak już obrobiłam rolkę, to już nic nie zrobiłam więcej, ale dzięki temu miałam chillowy wieczór, ponieważ położyłam się, obejrzeliśmy film Elf i właśnie codziennie teraz staram się oglądać film świąteczny. Bardziej będę wracała do tych wszystkich klasyków niż nowości, ponieważ już obejrzałam kilka z Netflixa i różnie. Jeszcze ten nowy film z Lindsay Lohan jest ok. Wrzucę Wam tutaj tytuł, ponieważ pojawiły się dwa filmy w tym roku, a obejrzałam jeden, nie pamiętam jaki był tytuł. No to uważam, ten jest w miarę ok, ale odpaliłam dwa filmy, z czego jeden obejrzałam, a jeden częściowo. Jak robiłam trening na rowerze, to sobie odpaliłam i po prostu tak mnie męczył, że włączyłam w trakcie. Dlatego też podchodzę z takim konkretnym dystansem, jeśli chodzi o te nowe filmy. I już o tym rozmawiałam z Mateuszem, że kurczę, tak naprawdę jeśli chodzi o aktualny czas, ten rok i nie wiem, kilka poprzednich, to nie wyszedł żaden fajny film, do którego się <laughs> będzie wracać. No niestety. Jako że wieczór to jest czas na film świąteczny, no to wydrukowałam tutaj te nasze zaproszenia. I po prostu wieczorami, jak będziemy oglądać, to ja sobie będę tutaj rwać, podpisywać, kompletować te wszystkie zamówienia, ponieważ z tym się trochę zejdzie, a nie chcę tego procesu śpieszyć. Wiecie, jak będę sobie tutaj oglądała jeszcze tym bardziej jakiś głupiutki film, czy też film, <laughs> który już oglądałam wielokrotnie, no to sobie w tym czasie będę ogarniała. No i zmieniła się troszeczkę koncepcja od tego momentu, co pokazywałam Wam to testowe zaproszenie, ponieważ wyświetliły mi się jakieś tam propozycje, wiecie, reklamy <laughs> zaproszeń i znalazłam taką fajną opcję, gdzie były właśnie dwie kartki zaproszeń, czyli tak jak będzie u nas. I była jakby taka obwódka z innego papieru i na tym był lak, czyli nie na kopercie, tak jak planowałam wcześniej, tylko na tym. Wydaje mi się, że to fajne, ponieważ jakby niektórzy wracają do tych zaproszeń, niektórzy nie, ale jakoś tak bardziej się doceni ten lak właśnie w środku niż na zewnątrz, tym bardziej, że jak będzie na zewnątrz, to będzie trzeba, wiecie, to odkleić, porwać ewentualnie kopertę, a tak to będzie trzeba tylko wysunąć jakby. Dlatego też zamówiłam tutaj papier w tym samym kolorze, w którym są koperty. Jakby myślałam o tym, żeby użyć jakiegoś jaśniejszego, ale jakby był w tej samej tonacji jaśniejszy, to bym wykorzystała, a ten jaśniejszy był taki Nie do końca w tej firmie, <laughs> z której zamawiałam, więc zamówiłam to i tu będę właśnie taki pasek cieniutki na szerokoślaku wycinać gilotyną i zrobię z tego taką obwódkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że dobrze. A druga zmiana to będę jednak rwać na takiej prostej linijce. Zamówiłam właśnie taką aluminiową, ponieważ potrzebowałam jakiejś dużej, zgubiłam swoją plastikową, więc stwierdziłam, że metalowa też będzie porządniejsza. No i słuchajcie, na tym właśnie zaproszeniu testowym testowałam, po prostu jeszcze zmniejszyłam i ładnie wygląda tak. I jak porównałam właśnie takie rwanie na prostej linijce, a na tej specjalnie zakrzywionej, no to jednak wygląda bardziej elegancko na takiej płaskiej, ponieważ i tak są brzegi nierówno, ale ta strona tego, wiecie, papieru, która jest strukturalna, jest równa, a ta druga warstwa porwana jest jakby taka nierówna i to zdecydowanie bardziej mi się podoba. Więc tak, to się zmieniło, ale na pewno nagram dla Was właśnie <laughs> rolkę oddzielnie z tych zaproszeń, ponieważ wydaje mi się, że to fajna jest sprawa, jak ktoś lubi właśnie takie rzeczy robić, że takie fajne wspomnienie, że się samemu robiło zaproszenia. Oczywiście to nie będzie dla każdego, ale no jak dla mnie to jest coś fajnego, że właśnie je robię sama. Nagrywam dzisiaj jeden z moich ulubionych filmów Mierzymy, czyli filmik ze stylizacjami na święta. Zamówiłam mnóstwo, wiecie, czerwieni, zieleni, ale też bieli. Chciałabym też tematycznie zrobić czerwone usta, ale z taką ciemniejszą bordową konturówką, bo tak po prostu u mnie wygląda to zdecydowanie lepiej. Tylko teraz zastanawiam się, czy zrobić wersję matową, czy zrobić wersję błyszczącą. I trochę się waham, ponieważ jedna i druga opcja będzie dobra, ale jako że mam trochę suche usta, no to chyba ta błyszcząca będzie wyglądała jednak lepiej, czyli mam tutaj szminkę z Maybelline Vinyl Ink w odcieniu 50 Wicked. Ten połysk jeszcze dodatkowo daje taki świąteczny efekt, także perfekt. Zapalam światło i zabieram się za robotę. Ale pięknie to wygląda do tej szarości te usta. Oczywiście, że się nie wyrobiłam, jeśli chodzi o nagrania. Nagrałam tylko sukienki, chyba było 8. I jeszcze mam kilka outfitów, ale to już nagram później. Czekam tylko i mam nadzieję, że szybko się prześlę filmik, ponieważ nagrałam w międzyczasie rolkę, żeby później po prostu obrobić, bo Mateusz się wybiera teraz, znaczy <laughs> jedziemy razem, ale ma wizytę u barbera, więc w międzyczasie już bym sobie tą rolkę obrobiła, ale właśnie tutaj airdropem wysyłam to ujęcie.
I trwa bardzo długo, więc chłop się niecierpliwi, a ja sobie tutaj czekam. Jest godzina 21, troszeczkę się zeszło. Ja jak patrzę, muszę troszeczkę poprawić makijaż. Dzisiaj testowałam podkład, który kiedyś kupiłam i nigdy nie miałam na twarzy, więc stwierdziłam, że dzisiaj to będzie odpowiedni dzień. No i nie wygląda <laughs> za dobrze. Najciekawsze jest to, że ja ten filmik jeszcze muszę obrobić, a mam tutaj jeszcze do nagrania raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć outfitów, więc tutaj troszeczkę się zejdzie. I jeszcze obrobić, ponieważ jutro rano jedziemy do Wawy, będziemy tam cały dzień, więc nie będę miała czasu w ogóle do tego materiału jutro zajrzeć, więc muszę już dzisiaj tak na styk wszystko obrobić, więc tak może do północy się wyrobię, jak dobrze pójdzie. Trzymam kciuki, znaczy fingers crossed <laughs> i może to wiecie. Nie jest dobrze, ponieważ jest godzina 23. Ja dopiero zaczynam tutaj obróbkę. Puszczę sobie w tle po prostu ten film, który mi się nie spodobał na tyle, żeby <laughs> oglądać go ciągiem, więc sobie dokończę tak, żeby odhaczyć kolejny dzień oglądania filmów świątecznych, ale skupiam się na obróbce tak, żeby jak najszybciej to zrobić, ponieważ no na razie nie wróży to nic dobrego, w sensie jednak <laughs> fajnie by było trochę pospać, a jutro pobudka 7:30, maksymalnie o 8, chociaż o 8 to już może być ciężko się ogarnąć w czasie.
Witajcie, fani.
I kibicujesz! Co tam?
Nic. Kolektory są walnięte, pęknięte dosłownie, nie będzie miał w ogóle mocy, ale pojedzie.
Wielkie dziursko.
No, są takie konkret dziury. Czymś poleciał, ale nie wiem w sumie, czy przy skoku, czy coś musiał walnąć.
Taki rajd to dużo czekania w mrozie, ale się ubraliśmy ciepło, bielizna termiczna, dresy. Ja też założyłam dzisiaj po raz pierwszy taki komplet kaszmirowy, który kupiłam z C&A. No i zdał egzamin, jest mi tak cieplutko. No i właśnie tak czeka się <laughs> kilka godzin, żeby zobaczyć dosłownie kilka sekund przejazdu, no bo wiadomo, że tylko część trasy widać, ale zrobiliśmy zdjęcia, zrobiliśmy nagrania, a teraz uciekamy na shopping w międzyczasie, ale tam właśnie ta część się zepsuła, więc nie liczymy, że załapie się na ten ostatni przejazd na Karowej Elity, ale zawsze można jeszcze trzymać kciuki, zobaczymy. Stylowi jesteście oboje, powiem wam. <laughs> Pokaż się.
Ja teraz zdjąłem, jeszcze miałem jeszcze bardziej.
Po prostu ilość kolorów tutaj.
Słuchajcie, kolejna załoga na starcie.
Kacper Terlikowski i Patryk Rybarczyk.
Tak. To będzie...
Czyściutki imprezą.
Ojujku, to czuję, że to będzie, słuchajcie, to będzie pierwszy czas. Jeżeli dobrze, trochę daleko, ale... Oj, się nie zebrał dobrze.
Kurwa! No Kacper to kawał.
Weekendowe plany trochę się zmieniły, a to dlatego, że od samego początku byłyśmy umówione na niedzielę na pierniki w takiej większej grupie dziewczyn, w 6 dziewczyn, ale troszeczkę właśnie plany się pozmieniały, jeśli chodzi o część grupy, a mi było szkoda, <laughs> że właśnie z Mileną się nie nagadamy, więc stwierdziłam, napisałam, że może się spotkamy po prostu z nią, z jej siostrą właśnie wczoraj i jeszcze z chłopakiem siostry wyszło, że <laughs> właśnie dekorowałyśmy domki, a dzisiaj myślałam, że będzie druga tura. Ale ze względu na to, że jedna z dziewczyn się rozchorowała, no to przekładamy te nasze pierniki. I już myślałam, wiecie, że dzisiaj po prostu będę robiła świąteczne pazy, że już nic nie będę robić, sobie odpocznę, tym bardziej, że wczoraj wróciliśmy około 3:00 do domu, po tym jak piłam winko, więc jakby nie dość, że dużo spotkań i cały dzień wrażeń, no to jeszcze właśnie alkohol. Więc ten odpoczynek to by mi się przydał, ale to zrobię sobie to jutro, ponieważ siostra siostryczna do mnie napisała, że wybiera się do Flora Point z córką, dlatego też Jadę i się szykuję właśnie i testuję, słuchajcie, wosk do włosów z drogerii DM. Widziałam u Klaudii Kupiec ten produkt. No a jako, że się nie spodziewałam, że gdziekolwiek dzisiaj wychodzę, no to nie myłam włosów. No to zrobię sobie przylizanego koka. No i właśnie teraz wygładzam włosy. Brakowało mi czegoś takiego. Ja robiłam to wcześniej żelem i już jak sobie przylizałam tę jedną stronę, już mogę wam powiedzieć, że mi się podoba. Zobaczę, jak to będzie się utrzymywało też w ciągu dnia, ale z żelem zawsze miałam taką skorupę, co ani nie wyglądało dobrze, ani nie było <laughs> fajne w dotyku, a tu już widzę, że to tak, wiecie, ten wosk wygładza na płasko i jest całkowicie gładki, tylko to później jeszcze będę musiała lakierem posprejować z nadzieją, że to mi utrzyma też grzywkę. <laughs> No ale zobaczymy. Będę testowała i dam wam znać w którymś z filmów. Tak gładkiego koka to ja jeszcze nigdy nie miałam. Podoba mi się. Teraz warstwa lakieru. Wezmę wsówki na wszelki wypadek, to później sobie tą grzywkę tutaj w razie co za uchem złapię, ale póki co wygląda to super. Jak ubieram się, jadę, ponieważ nie mam zbyt dużo czasu. Na miejscu. Ja standardowo nie wzięłam mikrofonu, jak tu jest tak bardzo głośno. Niedziela to nie jest dobry <laughs> dzień, żeby tutaj przyjechać, ale dzisiaj miałam towarzystwo, więc z tego skorzystałam. Jest bardzo dużo <laughs> ludzi, bardzo głośno, ale da się wszystko spokojnie obejrzeć. Tylko boję się kolejki, ponieważ jest gigantyczna, więc będzie ciężko naprawdę zrobić tutaj zakupy, ale mam takie w planie, więc na pewno skorzystamy, no najwyżej postoimy sobie, pogadamy z Iską właśnie w trakcie stania w kolejce i tutaj wrzucę wam ujęcia, ale też chcę nagrać rolkę, więc część będzie w pionie i część będzie w poziomie.
I'm high on believing that you're in love with me, that you're in love with me.
Jak to zjeść, jak tu nie ma sztućca?
No tak, to jest zrobione. No tak, no nie wiesz?
<laughs> Ja nie mogę podnieść tego nawet. Taste test.
Dobre.
<laughs>
Kozak.
Możesz na kolana usiąść.
Tutaj częściowo mi się kok rozsypał, ale z prawej strony wszystko leży pięknie, więc póki co wosk zapowiada się naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o wizytę we Flora Point, to jestem ciutkę zawiedziona. Jakby pojechałyśmy zdecydowanie o złej godzinie, w niedzielę o godzinie, co my byłyśmy, 15? Tak mi się wydaje, coś takiego. Było od groma ludzi, po prostu ciężko było przechodzić, ale po prostu trafiliśmy na falę i było po prostu bardzo dużo ludzi i w sklepie, i w kolejce. Jak już kończyłyśmy w sumie zakupy, to się po prostu tak rozluźniło, że ta godzina 17-18 to będzie fajny czas. Jeśli faktycznie macie tylko czas w weekend odwiedzić ten sklep, to polecam o takiej godzinie. Ale jak powiedziałam, jestem trochę zawiedziona, dlatego że po prostu byłam, wydaje mi się, że 2 lata temu ostatnio i ten wybór ozdób <laughs> choinkowych był zdecydowanie lepszy. Mam wrażenie, że teraz ten sklep postawił bardziej na ozdoby takie stojące, figurki, które jednak są dosyć drogie. Ja już mam masę tego, więc w ogóle nie potrzebowałam, ale chciałam dodać fajne elementy na choinkę i tak jak właśnie jakieś starsze ozdoby mam właśnie z flory, czy to, czy takie ptaki z wielkimi piórami. Wtedy mam wrażenie, że wybór był bardzo duży. Nie wiem, czy to fakt, że po prostu już jest taki dzień, a nie inny, czyli 8 grudnia, więc może po prostu już się wyprzedały niektóre rzeczy i po prostu ta oferta jest mniejsza przez to. Nie wiem, czy właśnie się coś zmieniło <laughs> przez ten czas, czy po prostu wybór jest mniejszy, ale tak czy inaczej uważam, że naprawdę warto odwiedzić i zobaczyć po prostu te ozdoby na żywo, ponieważ to, jak udekorowany jest ten sklep, to po prostu brak mi słów. Ja wróciłam dzisiaj tylko z takimi bombkami brokatowymi, które jeszcze mają takie fajne wyżłobienia. No według mnie pięknie wyglądają, pasują mi tutaj na choinkę. Oraz tutaj kupiłam takie śnieżynki czerwone, bardzo ładne, <laughs> ale teraz jak dodałam te elementy, mam wrażenie, że jest za mało bieli na tej choince i ogólnie jeszcze trochę mi brakuje rzeczy. Jakoś nie wiem, w zeszłym roku tych ozdób było jeszcze mniej, ponieważ teraz trochę w tym roku dokupiłam, a mam wrażenie, że jest dosyć łyso, więc chcę jeszcze dodać jakieś ozdoby. Myślę po prostu, żeby w przyszłym tygodniu zajechać do Auchan, jak będę w Warszawie, i po prostu tam jeszcze spróbuję znaleźć jakieś fajne ozdoby, ponieważ, no kurczę, jeszcze ludzie nie ubierają choinek tak szybko jak ja. W sumie może już trochę osób właśnie w Mikołajki, czy teraz w tym czasie, ale jednak mam wrażenie, że dużo osób ubiera dalej choinki w Wigilię, czy chwilę przed Wigilią. Dlatego no, wydaje mi się, że jakiś wybór musi być do ostatniej chwili, więc myślę, że jeszcze się załapię. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Dodałam tutaj trochę tego świątecznego klimatu w postaci i pierników, i właśnie wizyty we Flora Point, więc i dekoracje, i te pierniczki. No pierniczki wyszły naprawdę bardzo fajnie, chociaż mam wrażenie, że W zeszłym <laughs> roku wyszło to mi lepiej, dlatego tak nie do końca jestem zadowolona, ale jeszcze mam zestaw takich 6 małych właśnie domków. Jak się z dziewczynami uda spotkać, a jak nie, to sama sobie udekoruję i będę jeszcze miała takie mini ozdoby i tam myślę, żeby każdy domek był w innym stylu, no ale zobaczymy. Dobrze, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.